Moi drodzy, witam serdecznie znowu dzisiaj raniutko. No, no już nie jest może tak raniutko, bo tak jak widać z tyłu słoneczko już wstało, także, także dzień już jest e, zaczęty. E, tak pomyślałem, że troszeczkę wam powiem dzisiaj znowu na temat broni palnej w Stanach Zjednoczonych i o takim moim stosunku mniej więcej, e, jak ja się no, zapatruję na tę no, taką manipulację w pewnym sensie, manipulację informacjami, no bo mamy tutaj zapewniane przez konstytucję, że, że prawo do, do posiadania broni, no i większość Amerykanów jest no, oczywiście takiego zdania, że, że to jest konieczne, że powinniśmy mieć, no i że to jest do obrony własnej i do, do ochrony własnego życia i, i nie tylko, nie tylko przed, przed tymi takimi rzezimieszkami, czy tam bandytami, czy jakimiś, no różne są grupy przestępcze, ale także przed państwem samym. Także to jest w pewnym sensie, ta konstytucja pisze o tym, że no, że to jest, że to ma, możemy się obronić, jakby nasze państwo było troszeczkę za bardzo, nasz rząd był za bardzo zaborczy, czy za bardzo no, no, tym, tym obywatelom tam zaszkodził, więc mamy prawo się bronić, tak czy inaczej. No i ta konstytucja właśnie tak do tego podchodzi. No są różne tam zdania, że, że to nie jest tak czysto na, jasno napisane w konstytucji. No oczywiście ci przeciwko broni palnej zawsze się wypowiadają, że no czym więcej broni palnej, tym więcej będzie użycia broni palnej. No ale tu trzeba popatrzeć troszeczkę na historię i na to, co się dzieje w Stanach Zjednoczonych przez tyle lat i, i że broń palna, ponieważ jest już tak bardzo rozpowszechniona i, no i niestety przestępcy ją powszechnie posiadają. No więc takie zabranianie w tej chwili i zabranie broni palnej od od obywatela takiego przeciętnego jak ja, no spowoduje raczej większą bezkarność dla tych i, i większą śmiałość tych, którzy posiadają broń nielegalnie, no bo oni jej nie złożą, przez to, że, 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 że państwo zażyczy sobie, żeby, żeby było całkowicie broń wyeliminowana. Oni nigdy jej nie złożą. Także tylko będą śmielsi, bo będą wiedzieli, że, no, że mogą naprawdę zaatakować gdzie chcą i w, i w którym miejscu, no i nikt nie będzie miał e, możliwości obrony, oprócz tego, że tam zadzwoni na policję, no i poczeka dwadzieścia minut czy piętnaście minut, e, krwawiąc czy umierając, aż, aż ta policja przyjedzie. No i to są te, te, te lobby takie, ci, ci co tak są przeciwko tej broni, no oczywiście jak najbardziej chcą, chcą zlikwidować broń palną i no a te ci, co produkują, oczywiście chcą sprzedawać. Także taki jest cały czas przepychanka troszkę, no ale tak jak mówię, ja tak patrzę z, z punktu widzenia takiego zwykłego obywatela mieszkającego w bezpiecznym miejscu, no i nie obawiającego się ani o swoje mienie, ani o życie. No jednak dalej jestem za tym, że, że odpowiedzialny obywatel powinien jednak mieć broń, powinien mieć dostęp do broni. No i ponieważ mamy takie, taką gwarancję No, powinno to być egzekwowane, z, oczywiście z odpowiednim przygotowaniem i z odpowiednim zrozumieniem, no, co ta broń palna może zrobić i, i jak jest groźna w użyciu, no i co oznacza właśnie wyciągnięcie broni gdzieś, gdzieś jak, jak przechodzimy, idziemy, czy coś się dzieje, no że to musi być rzeczywiście w obronie życia, nie w obronie mienia, nie w obronie, nie w celu zastraszenia, no tylko to jest taki ostateczny, taki ostateczna, taki measure, ostateczna rzecz, którą możemy zrobić, żeby się uratować. I, i, no i tak myślałem właśnie, ponieważ oglądałem program na ten temat, jeden z takich głównych, dużych tele, stacji telewizyjnych zrobił program właśnie na temat tego, tych takich pojedynczych obywateli, którzy użyli broni palnej w celu obrony nie tylko siebie, ale obrony także innych. No i jak to jest manipulowane w Stanach Zjednoczonych, kiedy te wiadomości o tych takich, no można powiedzieć, bohaterach i dobroczyńcach, którzy ratowali życie, no nie jest niestety przekazywane w wiadomościach i, i, i nie jest ogłaszane, tak jak te, które są, no tam duże strzelaniny, przecież w Stanach tyle ich było, no to te są chętnie i, i często pokazywane w telewizji, no oczywiście mówiono o tym i tak e, chciałem takie przytoczyć, no takie może dwie, dwie duże sytuacje, które się wydarzyły. E, w, jedno było w klubie nocnym w Orlando. E, zdaje się, że to był taki e, chyba, chyba to było dla, dla, dla gejów, nie pamiętam dokładnie co to co było, no w każdym razie ktoś tam e, wszedł z bronią palną, był dobrze dosyć uzbrojony e, i zastrzelił, ja myślę, że chyba pięćdziesiąt, czterdzieści dziewięć albo pięćdziesiąt osób. No i oczywiście to jest bardzo dobrze znany fakt. No i wszyscy, większość tutaj Amerykanów słyszała o tym, pewnie w Polsce też, też było o tym trąbione, no bo mówię, takie rzeczy się szybko nagłaśnia, żeby, no żeby ten, tą broń zlikwidować z użytku i zabrać tym, tym obywatelom wszystkim, którym można, którzy oddadzą tą broń. Dlaczego tak mówię? Bo, bo tydzień później, po tym, po tym wypadku w tym klubie, w, w, to była, to Orlando chyba było w, na Florydzie, w South Carolinie był podobny wypadek i to chyba tydzień czy dwa później już. Oj, muszę wam pokazać tam. A, nie zdążyłem. Wylądował akurat wielki jastrząb. Wyraźnie coś polował na kogoś, ale uciekł. O, bo mi się spryskiwacze włączyły. No nic dziwnego, że uciekł. <laughs> Jak sobie się usiadł na trawie, a tu woda leci. A to tak poza tym e, chciałem powiedzieć o tym w tej South Carolinie, że też w klubie była podobna sytuacja, że, że człowiek wszedł z bronią, no i zaczął strzelać do tych, do tych, którzy tam się bawili, do tych ludzi i zdołał zastrzelić chyba trzy osoby, jak, jak dobrze pamiętam z tego, z tego, z tych wiadomości, z tego raportu i, i ktoś był z bronią właśnie ukrytą, wyciągnął pistolet i go zastrzelił, także Z tego, co mówili, chyba miał jeszcze ze sto pięćdziesiąt sztuk amunicji przy sobie ten, ten strzelający do, do ludzi. No i jeżeli by go nie odstrzelił właśnie taki obywatel, który był na tyle bohaterem, że, że miał broń i nie bał się jej użyć, no to prawdopodobnie no, tam by zginęło dużo więcej ludzi. No i ten, ten fakt, no niestety nigdzie w wiadomościach się nie, nie załapał. Nikt, nikt o tym nie mówił, oprócz lokalnych jakichś tam gazet w tym w South Carolina, a tak to nikt, nikt nie mówił. Podobna była sytuacja, powiem wam gdzie jeszcze. O, muszę pomyśleć. Druga sytuacja była taka, tak żeby tylko przytoczyć, to właśnie nazywało Parkland, takie miejsce, gdzie było siedemnaście osób zabitych, coś koło dwudziestu. I, i zaraz kilka miesięcy później w następnym miejscu, nie powiem, nie pamiętam nazwy miasta, no ale było w każdym razie, taki był, ze szkoły był taki dla dzieci i dla rodziców, ze szkoły chyba podstawowej, jak się nie mylę. Byli w parku, mieli taki zlot i to było albo rozpoczęcie szkoły, albo zakończenie, także było tam na pewno więcej niż sto ludzi, jak nie dwieście, jak nie więcej. Setki ludzi były w tym parku, w każdym razie się zebrały z tej szkoły. No i tam właśnie też wyszedł człowiek z bronią i zaczął strzelać. No i szczęśliwie nie zdążył nikogo zastrzelić i ktoś się znalazł właśnie z pistoletem, no kto, kto jego e, postrzelił, bo nawet go nie zastrzelił, postrzelił go tak, że e, tak wystarczająco, że ten no nie był w, w stanie e, zabić więcej ludzi, znaczy zabić kogokolwiek, czy dalej strzelać i, i w ten sposób obronił. Obronił tych wszystkich ludzi, tych rodziców i te, i te dzieci, które tam były. No, ale co, co najciekawsze w tych dwóch faktach, nie tylko to, że, że, że te wiadomości takie wieczorne czy, czy, czy ogólne, nikt nie podaje tego, że nikt nie chce tych dobrych ludzi i tego dobrego użycia broni tutaj w Stanach Zjednoczonych eksponować i pokazywać, no, że to ma sens często, żeby właśnie odpowiedzialny obywatel no, posiadał tą broń. Do tego doszło, że, że to był chyba Fox News, to był chyba ten jeden z tych dużych stacji telewizyjnych, zgłosili się do, do F B I z takim zapytaniem, dlaczego no, te dwa wypadki takie, gdzie obywatel bronił szerszą publiczność, czego to nie jest zanotowane u nich w ich, w ich tych danych, danych jakie, jakie oni wystawiają, no, no, na które wszyscy patrzą. Przecież jak ci, co chcą wyeliminować broń, to używają właśnie dane od F B I, no bo takie przecież to jest takie oficjalne i takie, takie no, miejsce, gdzie by można się spodziewać, że, że prawdziwe rzeczy się znajdzie. No a się okazało, okazało, że F B I tych dwóch wypadków nie zanotowała u siebie, no i to nie było nigdzie podane. Także no, no ciekawa sytuacja, <laughs> że, ciekawa sytuacja, no, że właśnie te, te takie ciekawe y, Fakty są, są jednak pomijane. No i, i te, te, ci ludzie, ten reporter z wiadomości dopytywał się, zgłosił się do F B I z pytaniem, dlaczego to nie jest załączone do ich, do ich, e, tych, tych bazy danych. No i F B I odpowiedziało nawet im i przyznało się, że nie, nie, oni wszystkiego nie zamieszczają. To jest tylko takie, e, e, to nie jest takie naukowe, te ich, ta, ta, ta baza danych, no tylko to jest tak do, do ogólnej wiadomości podawane, także przyznali, że nie podają wszystkiego, czyli manipulują danymi, a w ten sposób, w ten sposób podbudzając i podżegając no, tych, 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 którzy walczą z bronią palną w Stanach Zjednoczonych. No dalej, ja nie, nie wyrażam się, że tam powinno być w tą czy nie w tą. Ja uważam, ponieważ sam posiadam broń i posiadam pozwolenie, żeby ją nosić ukrytą, uważam, że to jest, że to jest dobre, żeby mieć taką opcję, co, co prawda prawdopodobnie dziewięćdziesiąt pięć procent czasu, jak nie więcej, spędzam bez broni. Nie noszę, bo nie potrzebuję, nie mam jej przy sobie. No ale czasami jak jeżdżę w takie miejsca, które wydają mi się być w jakimś sensie może niebezpieczne, czy możliwość jest taka, że, że, że są tam gangi, działają, tak jak na przykład w Durham, który nie jest tak daleko stąd. Tam, że często jeździłem z żoną do, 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 na, na, do szpitala i do, i do lekarzy, no to jeżeli ja byłem, powiedzmy, z nóżkiem gdzieś tam chodziłem, a żona była na rehabilitacji czy coś, no to, no to taki pistolet bym wtedy nosiłem przy sobie, na, tak na wszelki wypadek, bo nie wiadomo co będzie, a, a trzeba, no, trzeba tych najbliższych chronić przed, przed złym, no i przed tymi ludźmi, którzy mogą być <laughs> no bardzo niestety no, niebezpieczni, powiedzmy w ten sposób. No i to takie, nie wiem, takie dzisiaj mam, jak zawsze o broni mi przyszło na myśl, bo akurat oglądałem, oglądałem, oglądałem o tym w wiadomościach i tak mi przyszło na myśl, że, że może znowu wspomnę, nie jest to najpopularniejszy taki, taki może temat. Myślę, że w Polsce, gdzie ta broń nie jest tak bardzo powszechna, no raczej ludzie chyba się wypowiadają przeciwko temu. No i tylko jeszcze przypomnę, że tam, gdzie są najściślejsze restrykcje tutaj w Stanach Zjednoczonych, no to jest w tych wielkich miastach tam, no Nowy Jork oczywiście, San Francisco, Los Angeles, Detroit, no te wszystkie takie Chicago, te wszystkie takie wielkie konglomeracje takie milionowe zabraniają, bardzo zabraniają i utrudniają posiadanie broni. No i chyba nie jest zaskoczeniem, no, że tam jest jednak największy poziom tej, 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 tego używania nielegalnej broni i tych morderstw z użyciem nielegalnych pistoletów, no bo jednak tam zdaje się, że są bezkarni, no ci, ci, ci którzy napadają, znaczy bezkarni pod tym względem, że no nie boją się przynajmniej wyciągnąć pistoletu w każdej chwili, bo, bo, bo obywatel się nie obroni.
Takie wywody dzisiaj z rana. Życzę wszystkim pokoju. Życzę sobie też pokoju. Mam nadzieję, że te wojny, które no, mamy coraz, w coraz większych rejonach, więcej rejonów świata, no nie będą eskalowały, że nie będą coraz większe. A ja w tym wypadku tutaj no, akurat mówię <laughs> o tym, żeby, żeby się uzbroić, no ale niektóre państwa wierzą w też w taką ideologię. No tak ci, co oglądają ze Szwajcarii, pewnie wiedzą, no, że to jednak powszechna służba wojskowa w Szwajcarii to jest właśnie przećwiczenie obywateli i posiadanie pistoletu czy karabinu u siebie w domu. I oni w ten sposób zabezpieczają sobie, że każdy dom będzie broniony, no bo każdy obywatel może się bronić. To taki mówię tylko przykład. Wiem, że, że Czechy są, mają bardzo dużą ilość, ilość broni na, na, na obywatela, o czym chyba większość w Polsce nie wie, bo, bo ja na przykład nie wiedziałem tu w Stanach Zjednoczonych, jak, jak dobrze są Czesi uzbrojeni. No i no nie wiem, nie propaguję, nie polecam, ale mówię, że jak ktoś jest odpowiedzialnym człowiekiem, no i ktoś jest troszkę słabszy, zwłaszcza no tak jak kobiety, czy, czy ktoś, kto ma, no, ma małą szansę, żeby mógł uciec albo się obronić przed napastnikiem, no to może się przydać coś takiego. No albo ktoś, gdzie mieszka w domu na uboczu, albo gdzieś takim nawet w mieście, no gdzie są różne rozboje, to dla obrony własnej jakby ktoś wszedł, to można się bronić, a jak się tego nie, nie posiada, to niestety jest się na łasce tego, co, co, co się włamie. <laughs> Moje, moje przemyślenia, nie wiem, zapewne nie będą popularne, nie wiem, tak mi się wydaje, no ale takie, w to wierzę, no i to mówię, tak mówię ze własnego doświadczenia i z tego, no mówię, akurat oglądałem o tym F B I, które zatajało fakty, a zataja do tej pory, do czego się nawet przyznaję. <laughs> No także <laughs> przypominam jeszcze, że ja nie wierzę, nie wierzę ani temu, tym zarządzającym z żadnej strony, ktokolwiek jest u władzy, zazwyczaj no, manipuluje faktami tak, jak mu pasuje, a my musimy być mądrzy, żeby to samemu te, te, te plewy od ziarna odsiać, no i zrobić jak najlepsze decyzje w życiu. No. Trzymajcie się jeszcze raz. Wszystkiego dobrego. Życzę wszystkim zdrówka i przyjemnego dnia. Mam nadzieję, że, no, że będzie pięknie. U nas na pewno będzie gorący dzień. Także ja lubię każdą pogodę. Także właściwie nie ma znaczenia. No, na razie, trzymajcie się.